Zapraszam Ciebie teraz do wspólnej medytacji. Wykonamy medytację poszukiwania, odnajdywania w sobie spokoju i rozluźniania całego ciała. Usiądź w pozycji medytacyjnej z wyprostowanym kręgosłupem. Możesz usiąść na poduszce medytacyjnej, w siadzie skrzyżnym, w pozycji kwiatu lotosu lub w tak zwanej pozycji łatwej, gdzie jedna stopa jest przed drugą. Możesz usiąść też z wałkiem, z poduszką między nogami, w takim siadzie japońskim lub też na krześle. Usiądź w wygodnej pozycji. Ważne jest to, abyś miała prosty kręgosłup. Zamknij oczy. Zacznij odczuwać swoje ciało. Zacznij odczuwać całe swoje ciało. Poczuj nogi, poczuj biodra, poczuj cały tułów, brzuch, dolne plecy, środkowe, górne i cały obszar klatki piersiowej. Poczuj swoje ramiona od palców dłoni aż do barków. Poczuj kark, szyję i głowę. Oddychaj. Oddychaj i czuj swoje ciało. Po prostu odczuwaj swoje ciało. Z czasem zaczniesz zauważać, że pewne części twojego ciała są napięte, są sztywne, są przykurczone, pozamykane. Po prostu obserwuj swoje ciało i oddychaj.
I kiedy zaczniesz odczuwać napięcie, sztywność lub ból w danej części ciała, może to być pachwina, może to być noga, może to być ból w karku, w dolnych plecach, może to być napięcie w klatce piersiowej albo takie ugniatanie w brzuchu, a może też w głowie. Każdy z nas czuje inaczej i każdy z nas w danym momencie może odczuwać inną część swojego ciała, która jest w dyskomforcie. Oddychając, rozpoznawaj te części swojego ciała, uświadamiaj sobie, które z nich potrzebują Twojej uwagi, Twojej troski, które części Twojego ciała są zmęczone, napięte, zestresowane. Oddychaj. Oddychaj tak, jak potrafisz, tak, jak jest dla ciebie w tej chwili naturalnie. Skup uwagę teraz na konkretnej, jednej, najbardziej potrzebującej Twojej uwagi, troski, części Twojego ciała. Może to być kark, bark, klatka piersiowa. Wybierz jedną z tych części. Skup w tym miejscu uwagę i spokojnie oddychaj. Z każdym oddechem czuj, Jak powoli, stopniowo rozpuszczasz napięcie w danym miejscu, w tym konkretnym, danym obszarze Twojego ciała. Skupiaj tam uwagę i oddychaj do tego miejsca z intencją rozluźniania. Myśl, wypowiadaj w myślach, czuj, zobacz albo po prostu uznaj, że to miejsce rozluźnia się. Kiedy rozluźnisz komórki swojego ciała w danym obszarze, w danym miejscu, to poczujesz, jak napięcie i ból, sztywność, zmęczenie odpływa z tego miejsca. Rozpuszcza się. Odpływa tak, jakby było zabierane przez strumień wody płynący w rzece. Łagodnie, miękko rozpuszcza się jak lód. Rozpuszcza się, kiedy przychodzi wiosna i roztapia się w rzece, odpływając. Oddychaj. Poczuj, jak uwalnia się napięcie z Twojego ciała, z tej danej, konkretnej części Twojego ciała, którą wybrałaś, którą wybrałeś. Kiedy rozpuścisz sztywność w jednym miejscu, możesz przejść do drugiego, kolejnego wybranego i następnego. Możesz też objąć swoją świadomością wszystkie te części, te miejsca w Twoim ciele I oddychając, pozwolić im się rozpływać, rozmiękczać, odpoczywać i relaksować. Poczuj, że twój oddech staje się inny niż był jeszcze kilka minut temu. Nie kieruj oddechem, nie pogłębiaj go za bardzo, nie poszerzaj, nie wydłużaj. Oddychaj tak, jak jest ci to teraz potrzebne. Tak, jak potrzebuje tego twoje ciało. Cała ty, cały ty, aby odpocząć i rozpuścić napięcia w ciele. Rozpuszczaj, rozmiękczaj całe ciało jednocześnie, równomiernie, albo wybieraj konkretne miejsca. Poczuj, co jest dla ciebie lepsze, co jest tobie bliższe i co bardziej ci się podoba, jest łatwiejsze do wykonania, aby się rozluźnić. Zobaczysz, że z każdą kolejną minutą i każdym kolejnym oddechem duże zewnętrzne warstwy ciebie rozmiękczają się i uwalniają napięcie i stres, stają się spokojne i powoli zaczynasz odkrywać te mniejsze miejsca, te głębiej ukryte w tobie, te mniej powierzchowne, które możesz rozluźnić.
Wchodź coraz głębiej w rozluźnienie swojego ciała i w uwalnianie napięcia, stresu, zmęczenia, sztywności, bólu, blokad, które tworzą się i które nie pozwalają przepływać energii, a tym samym nie dotleniają Twojego ciała, tamują przepływ krwi, substancji odżywczych. Rozpuść wszystkie napięcia i blokady. Poczuj, że Twój oddech jest już teraz taki, jakiego właśnie w tej chwili potrzebujesz. Niech oddech oddycha się w Tobie tak, aby dzięki niemu rozpuszczały się wszystkie napięcia, stresy i blokady każdej komórki Twojego ciała. Zatapiaj się w relaksie. Rozluźnij się. Poczuj głębokie rozluźnienie. Zauważ, że wszystkie drgania Twojego ciała przestają istnieć. Wszelkie wibracje uspokajają się. Stajesz się spokojem.
Tylko wtedy odczujesz spokój wewnątrz ciebie, jeśli wcześniej rozluźnisz ciało, uspokoisz wibracje i drgania i poczujesz łagodny, zgodny z tobą oddech. Poczuj, że wszystkie myśli zaczynają przepływać gdzieś daleko, tak jakby w tle. Stają się mniej wyraźne i mniej natarczywe, a ty rozluźniasz się głęboko, odnajdując swój wewnętrzny spokój. Poczuj, że wszystkie emocje i napięcia, które gromadzą się w okolicach serca, w klatce piersiowej, stają się łagodne, mniej wyraźne i odczuwalne tak jakby w tle, tak jakby gdzieś z dala, a ty coraz bardziej zanurzasz się w swoim wewnętrznym spokoju i w przepływie łagodnego oddechu. Rozluźnij się. Pozwól myślom płynąć w oddali. Pozwól emocjom manifestować się w oddali.
Pozwól im być, będąc obok nich. Przejdź te kilka kroków bliżej swojego spokoju, wewnętrznego spokoju. Poczuj spokój. Odczuwaj spokój w swojej głowie, w swoim sercu i w całym swoim ciele, w każdej komórce ciała. Odczuwanie spokoju jest jak oczyszczanie. Na zewnątrz, wokół siebie czyścimy, oczyszczamy, myjemy, sprzątamy przestrzeń wokół nas, przedmioty. Rozluźnianie swojego ciała, stworzenie przestrzeni dla swobodnego oddechu, pozwolenie myślom i emocjom przepływać, tak jakby w oddali, odczuwanie coraz większego spokoju, czyli zatrzymania, odnajdowania ciszy wewnętrznej, jest jak oczyszczanie, jest jak porządkowanie. Rozluźnij się, poczuj spokój.
Napełnij się spokojem. Poczuj ten wewnętrzny